Projekt na filozofię o nazwie Błędne zaułki w myśleniu. Próba 68. Reżyseria Mateusz Wójcik. Montowanie Mateusz Wójcik. Wystąpili Mateusz Wójcik. Nagrali Sylwia Wójcik.
Cześć. Jak tam u ciebie? Cześć. Dobrze, a u ciebie? Wiesz, dobrze. Żyje się. Chcesz coś do picia? Może usiądziesz? Tak, chętnie. Długo nie piłem wody. To bardzo źle. Czekaj, zaraz ci przyniosę wodę. Proszę. To mów, jak tam u ciebie? Dzięki ci wielkie. Wiesz, dobrze. Ostatnio czytałem ciekawy artykuł. Mówił on o przejawie rasizmu w powszechnie znanym i lubianym związku o nazwie glutaminian sodu, który powszechnie znany jest jako MSG. No, ale co jest nie tak z tym glutaminianem sodu? Teoria ta mówi, że my, ludzie innego koloru skóry, inni od nich, próbujemy analizować i dyskryminować kulturę innych grup etnicznych i społecznych. Moim zdaniem coś takiego jest niedopuszczalne. Powszechne badania mówią o tym, że glutaminian sodu źle wpływa na nasz organizm, ale ludzie na wschodzie Azji jedzą go od setek tysięcy lat.
Moim zdaniem glutaminian sodu to jest u nich uważane tak samo jak u nas sól kuchenna. Wiesz co? Też ostatnio czytałem ciekawy artykuł. Opowiadał on o najbardziej toksycznej roślinie 2023 roku. Nigdy nie zgadniesz, o którą chodzi. No powiedz! Chodzi tutaj o pietruszkę, a dokładniej o jej nasiona. Zawierają one związek nazywany olejem pietruszkowym. Jest on bardzo niebezpieczny dla ludzkiego organizmu.
Teraz nastąpi przerwa na reklamę.
Zmęczyło cię żnięcie mokrego drzewa?
Ale fajna sztypa. Taka suchusieńka.
Zamiast żniętego kup rąbane, suche tylko od Wójcika. Zadzwoń 662 568 078. Tylko u niego. Suche, długo palone, eleganckie, rąbane przez młodego.
Takiej jakości sztypy nigdzie nie znajdziesz. Tylko u Wójcika.
Oh my God! Tylko u Wójcika. Drzewo suche, nie mokre. Spocić się może tylko rąbacz.
I jedyna rzecz mokra u Wójcika to ja.
Dziękujemy za cierpliwość i zapraszamy do ponownego oglądania.
Dobrze, ale nie sądzisz, że te wszystkie rzeczy, to wszystko jest ze sobą jakoś powiązane. To wszystko prowadzi moim zdaniem do jakiegoś typu ślepych i błędnych zaułków myślenia. No, pomyśl, po co to wszystko istnieje? Te wszystkie stereotypy, ten cały rasizm. Po co?